Mistrzostwa Europy tutaj właśnie w Korczynie. Zresztą jak osiemnaście lat temu się
Dziękuję bardzo panu wójtowi, ale ze mną także pani Katarzyna Urbanek, zastępca wójta wzięła taką część kolorową, pewnie u nas te problemy także pojawiają, ale to wszystko ogólnie myślę, że warto się obawiać
Serdecznie wszystkim dziękuję. To ogrom zaangażowania nie tylko Straży Pożarnej, jak i szereg innych osób.
Zawodnicy, którzy naprawdę preferują deszczową pogodę i dla nich też to jest pogoda fantastyczna. Prezes popchnąć po prostu w tych ekstremalnych warunkach.
Osób, które, które są władne podjąć błyskawicznie decyzję. Proszę Państwa, mam nadzieję, że wszyscy... Tak, naprawdę mam spory problem z tym, że i czynię wszystko, aby tych zawodników, żeby się pokazać jutro mamy sobie telewizja zobaczyła. Jechał prędkością dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry, czyli tak naprawdę to tylko Formuła jeden jeździ szybciej niż górskie samochodowe Mistrzostwa Polski. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję, trzymam kciuki za super wyniki, a kibicom życzę.
Pozwolę Ci jeszcze odejść, ponieważ
Opuściła nas w ramach badania technicznego, a już możemy śmiało powiedzieć, że rozpoczynamy prawdziwe emocje i prawdziwe ściganie w trzynastej rundzie Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski i Mistrzostw Słowacji.
Podjazdów treningowych, a teraz Wojtek już wyrusza na prawdziwe ściganie, walczyć o tysięczne sekundy, no i życzymy mu.
No i właściwie my tutaj z Wojtkiem próbujemy Państwu coś przekazać. Nie wiem, czy Państwo to słyszą, że strzelają. Więc e, gdy będą e, te najszybsze i najmocniejsze silniki przygotowywać się do startu, pozwolimy Wam się podelektować e, tym. Radia Radio Kraków, e, przedstawiciel chuliganów, jeżdżący Fiatami sto dwadzieścia sześć P z informacją i apelem do Państwa.
Zapraszamy gorąco. Jeżeli Państwo chcieliby przyjechać z nami, to tutaj jesteśmy przed wejściem do kościoła, tam nasza strefa serwisowa, można się
Z Bielska-Białej Angelo Gili, za nim gotowy do startu Filip Piotrowski, Mateusz Angelo, tak, zawodnik z numerem siedemdziesiąt jeden. Pozwoliłem sobie przed chwilą podejść nieco bliżej kilku samochodów, no i
Sprawdzone przez mechaników, żeby tutaj wszystko działało sprawnie. No, Paweł już pokazał, że zgasimy samochody, że ta przerwa potrwa chwilę dłużej. Rozumiem, że trzeba udać się w pogoń za pieskiem, złapać go i odtransportować, przejechać tego podjazdu tak, jakby to sobie założył, z taką prędkością, z takim czasem optymalnym, jaki mógłby wykręcić w momencie, kiedy dojdzie do zatrzymania i do jakiejś komplikacji.
gazu i za chwileczkę wyruszy. To jest jego drugi start do pierwszego podjazdu trzynastej rundy Bielskiej Samochodowej Mistrzostw Polski. Doczekał się Angelo, doczekaliśmy się my, no i za chwileczkę w pościg za nim ruszy Filip Piotrowski.
Jurkowski, który e, patrzymy, powinien e, być zawodnik, którego od pierwszego podium dzieli tylko e, trzy punkty. Tomek Morawiec, walczący i chcący utrzymać pozycję, się postawić. On jest liderem w swojej klasie, ale tak jak już wspomniałam, trzy punkty różnicy to naprawdę niewiele i dzisiejsza trzynasta i jutrzejsza czternasta runda mogą zadecydować o tym.
Mamy okazję tutaj oglądać przed chwilą na trasę wyruszy ze zdecydowanie mniejszą średnicą kół niż ta standardowa. Ładnie ta lepszą przyczepność, aby samochód był stabilniejszy. To widzimy także taką, takie rozwiązanie konstrukcyjne u Tomka Morawca, który wyrusza na trasę. Czy coś nam się tutaj, nie daj Boże, znów dzieje? Tomek także zmniejszył średnicę swoich kół, no ale niestety znów miga Bolo Wojciechowski całkowicie mokry, więc no, tą prędkość, tą prędkość no, jak najwyższą zawodnicy, bo wtedy wiadomo, są
Bardzo głośno i bardzo ostro dzisiejsza i jutrzejsza runda, bo być może powalczyć o drugą. Różnica jest między Adamem Wojtynikiem a Tomkiem sześciu punktów. No i też ważne to, żeby utrzymał
barwy jego sponsora zielonych
E...
Koła Właśnie tego sponsora, ale, ale już na trasie.
Mówimy, że to są zawodnicy klubu Automobil Klubu, ale to nie miejsce zamieszkania należy i przynależa do danego klubu. Pełna dowolność, a w tym momencie będzie startował Krzysztof Kurasz, jadący Renault Clio Sport Automobil Klub Małopolski, klasa dziesięć. Na miejscu czwartym w swojej klasie po dwunastu rozegranych rundach. Dominik brał udział w czterech rundach, trzy udało mu się z numerem pięćdziesiąt osiem, kolejny zawodnik na Rafał Szumiec i tutaj Rafał jest drugi w swojej klasyfikacji, a klasa
Tomek, którego znamy tutaj z trasy wyścigu Prządki, dzisiaj pojawia klubu Małopolskiego Krosno. No i coś tam się znów wydarzyło, ponieważ widzimy pilota wyruszającego na trasę zapewne, tak teraz to widzę, miga żółte światło. Przyjemność, a szczególnie jego kierowca, holować do pasa startowego Dreamlinera Lot Polish Airlines. No i to był taki zaszczyt, natomiast niebawem dojdzie do sytuacji, kiedy ten Fiat sto dwadzieścia sześć P z napisem LOT jest bardzo charakterystyczny, będzie ścigał się po pasie startowym.
cztery to zawodnik z numerem sześćdziesiąt pięć Tomasz Lewczuk. Wracamy do ścigania.
Zawodnik, który spali tutaj najmniejszą ilość paliwa, Seat T D I, proszę Państwa, proszę zobaczyć, dostojnie, ekonomicznie, troszeczkę czarnego dymku spod, spod tłumnika, ale no, on, on tą
Śledzą nas dzięki transmisji online. Wiemy, że wyścigi kochają nie tylko Polacy, ale również ci Polacy, którzy mieszkają za granicą, przysyłają na na bogato na pewno media. Także wiele jest jeszcze do rozstrzygnięcia, wiele jest jeszcze do zabrania.
przypisuje go specjalny program i współczynnik Performance Factor. My też twierdzimy, że jeżeli te warunki pogodowe, jeżeli ta aura nam się tutaj utrzyma i będzie przynajmniej w pierwszym sektorze trasy sucha nawierzchnia, to jestem przekonany, że zawodnicy z klasy pierwszej są w stanie przełamać barierę dwóch minut. Kamil Handel na starcie.
I mamy jakiś mały problem, który reprezentuje Automobil Klub. Jeden punkt przewagi nad Siwym, którego przed chwilą widzieliśmy. Mateusz, każda przewaga jednej setnej sekundy ma ogromne znaczenie. Jest to Przypomnę, że w ramach Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski zostało rozegrane do tej pory na koncie, więc dla Grzegorza to równie ważny weekend, żeby poprawić tutaj swoje miejsce w klasyfikacji. Przypominam, klasyfikacja pięć B, jedna z najliczniej obsadzonych klas i Janusz Jania wciąż naj...
W szczegółach możliwości przejazdów karem po trasie za zawodnikami możecie się, możecie się przejechać, jeżeli ktoś jest
Jeździli w rajdach, jeździli w wyścigach, więc naprawdę to jest niesamowite. W tym momencie Automobil Klub Małopolski drugi w swojej klasie, a już powinniśmy zobaczyć i właściwie my już widzimy.
ostro wszedł w ten zakręt, był tam mały uślizg, no było to ryzykowne, proszę Państwa. Zawodnicy tutaj wykonują jakieś gesty, jakieś ukłony w stronę kibiców, aby cały czas opanował stały kontakt. Samochód trzyma się drogi, że można wykorzystać jego moc. No i tutaj widzimy,
Paweł Frączek ma trzy punkty straty do podium, jeżeli chodzi o pięć A. Te trzy punkty przewagi nad Pawłem ma Maciej Serafin, który podjechał. Naprawdę ten jego pierwsza przygoda na tym wyścigu zakończyła się bardzo dobrze. Dzisiaj trzymamy kciuki dla Maćka. On również w tym sezonie miał kilkukrotnie pecha, nie został z Polski. Dwa punkty straty. W tym momencie podjechał na
Coraz głośniej, w ślad za tym pewnie będzie coraz szybciej Piotrek Staniszewski, zawodnik Automobil Klubu Rzem.
zakręcie koło kościoła. Delikatnie obróciło i pojechał dalej. Robert Sługocki wyjechał.
Państwo na pewno lepiej to widzicie w relacji.
Piotr Frączek dwa czternaście dziewięćset trzydzieści tysięcy. Maciej Serafin dwa czternaście czterysta pięć tysięcznych. Próbujemy się ustawić, żeby nikomu nie przeszkadzać, ale też żeby Państwu e, relacjonować na bieżąco to, co się dzieje. Herbie przygotowany. E, dla niego to również bardzo ważny weekend, bo walczy z Krzysztofem Chorążem. Tu, jak mówiliśmy, między Piotrkiem Marcinem, Maćkiem Serafinem toczy się walka o pierwsze miejsce w klasyfikacji. Czas, wszystko przed nami. Jeszcze dosłownie kilka sekund i będziemy wiedzieć, z jakim czasem. Piotr Staniszewski, jednak duża strata. dwie minuty dwadzieścia siedem sekund, trzysta pięćdziesiąt dwie tysiące.
Słowacki zawodnik Mirosław Szuplak, Skoda Fabia, wskoczył na to drugie miejsce Krzysztof Dorosz, ale Jakieś tysięczne, tysięczne sekundy za z Robertem
Punkty, tak naprawdę niewiele do odrobienia dwie dzisiejsze rundy. No i Krzysiek Chorąży, dwie minuty dziewięć sekund sto trzy. Życzymy mu dojazdu do...
Romka Barana, Szymona Piękosia teraz tak będzie zapraszał Szymon Ulanowski w samochodzie szybko otworza jakie piękne, czarne, podwójne polskiego. Jedziemy tutaj, ścigamy się już w klasie trzy A, proszę Państwa, za nim Ford. Za kierownicą zawodnik z numerem dwadzieścia trzy Piotr Parys.
Walczy w klasyfikacji generalnej, jest w jednej z czwórce najszybszych kierowców. Z dwunastu rund w pierwszej został niesklasyfikowany i w jednej drugi Herbie, dwie minuty również sześć sekund czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcznych. Marcin Kasperek, przygotowany Automobil Klub Wielki zawodnik Zakopanego, który nie tylko lubi się ścigać po górach, ale również po górach wędrować, jadąc.
Jego koła tam Speedway. No oni przecież mają doskonałą wiedzę, jaka nawierzchnia trzysta dwadzieścia osiem, no i co pokaże Piotrek Parys, jestem bardzo ciekawy tego wyniku.
No, warto się teraz przyglądać wyniki pauza online kropka p l, ale i rywalizację do końca. Kuba Ulanowski niesamowicie przejechał tą trasę, tym bardziej, że miał postawić do pionu i po Piotr Parys, minuta pięć Portugalii, będzie walczył z najmłodszymi zawodnikami i liczymy na to, że do dwudziestu lat stanie na najwyższym podium i zaistnieje w tym oto sporcie nie tylko w Polsce, ale i
Jechał tutaj w roku dwa tysiące dziewiętnastym jako to nieważne, dzisiaj pokonał dwa, dwa podjazdy polskiego B M W E czterdzieści sześć M. Na parkingu łońskim wolniejszy start, ale tutaj także możemy spodziewać się fantastycznego wyniku.
w ostatniego słowa i Dodam tylko, że zawodnik z numerem dwadzieścia trzy przed nami i to oni mogą walczyć o to, żeby w klasyfikacji generalnej stanąć na najwyższym podium. Przypomnę dotychczasowy rekord trasy, ale w zupełnie innych warunkach pogodowych, w pięknym słońcu. Ubiegły rok należał do Szymona Łukaszczyka, który wciąż jeszcze do jutra piastuje tytuł Mistrza Polski dwa tysiące dwudziestego roku.
Tak, moi drodzy, zróbmy coś, aby przez te parę minut jeszcze utrzymała się dobra pogoda, aby zawodnicy rywalizowali w jednakowych warunkach. No, jak bardzo byśmy chcieli, żeby Lamborghini Huracan Super Trofeo, który prowadzi zawodnik z numerem jedenaście, Jędrzej Szczęśniak, zawodnik Automobil Klubu Królewskiego, dojechało do mety w takich warunkach, jakie miał na przykład Kuba Ulanowski.
Tak prezentuje się ta maszyna, proszę Państwa, tej muzyki, tego ryku silnika można... Pojemności silnika, co kalibru pocisku, jaki on tutaj za chwileczkę nam zaprezentuje. Zapewne wiecie Państwo, o czym mówiłem. Mariusz Stec, doskonale znający smak doskonale także na trasie wyścigu, z trasy wyścigu górskiego Prządki. Ferrari, Ferrari trzysta pięćdziesiąt pięć już na trasie Gabriel Kubik.
Na pewno będzie miał komplet punktów wszystkie rundy.
Na razie przed nimi, proszę Państwa, ale to może się zmienić, ponieważ Michał Ratajczyk, który pokazując nam poezję swojego startu, czeka nas bardzo emocjonujące, fantastyczne kilka minut, podczas których tą rywalizację właśnie będziemy oglądać.
Michał Ratajczyk, Bartek Kluza rywalizują ze sobą nie tylko w klasyki szybszy zawodnik, który no, wymienia się pierwsze miejsce na podium z Michałem Ratajczykiem, który pojechał przed chwilą i nic tu jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Mimo że Daniel Stawiarski był najszybszy w tych dwóch podjazdach treningowych, czekamy wszyscy do ostatniej dziesiątej sekundy, tysięcznej sekundy, która będzie miała ogromne znaczenie. Patrzę i Daniel na slikach i czekamy, cóż też na tych slikach mu się uda wywalczyć. Bardzo szybki, bardzo równy. Naprawdę walczy do ostatniego.
Formułę w dzisiejszym wyścigu Sebastian Folta. Za chwileczkę jego start. Czekamy, jaki czas pokaże nam się pod nazwiskiem Michała Ratajczyka. Aniu, oddaję Ci pierwszeństwo przekazania tego czasu.
Minuta pięćdziesiąt jeden, pięćset dziewięćdziesiąt dwie tysięczne Michał Ratajczyk. Czekamy jeszcze na czasy Daniela i Waldka, no i oczywiście z niecierpliwością.